Seesaw.
Powinienem chyba zjeść.
Seesaw. Seesaw. Błagam, nie róbcie tego.
Zacząłeś?
Co?
Zacząłeś?
Jest.
Dobra. Ogólnie to nie cierpię tego trybu, ze względu na to, że polegam na tym, że inni gracze, którzy są w większości debilami.
No tak, wiem. Wiem, ja tak samo miałem. Narzekałem cały dzień.
Dobra, i
Jestem pierwszy! Easy, patrz to.
ja też. Go, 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 go.
Dobre.
<laughs> Już tam spadają.
Dobre. Tak jest, jestem pierwszy.
Lecę przodem, lecę przodem. O, widzę cię w furasie.
Jestem pierwszy.
Dobra, lecę. Lecę, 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 skaczę. No dobrze. No chyba spadnę, spadnę, spadnę.
Jestem pierwszy cały czas.
Spadłem i nie mam jak wrócić.
Spadłem! O fuck. Ale zrąbałem.
Zrespiłem się na moście, w którym nie ma przejścia.
Nie, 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 nie. Dobra, jest. Będę drugi. Będę drugi chyba. Chyba że gość spadł. <gasps> Ty, będę trzeci. Nie, drugi jestem. Gościu spadł. Ale GG, mogę być pierwszy nawet.
Nie, spadłem, odbiłem się. Jesus, ludzie. Dlaczego ludzie w tej grze nie znają podstawowej fizyki?
Jestem pierwszy. Nie wiem.
Zobacz, co się tu dzieje na fioletowym.
Jestem pierwszy.
Jesteś? Na mecie? Wygra? Nie, jeszcze nie doszłaś.
Wygrałem. Pierwszy.
Dobra, widziałem.
Jeszcze zrobiłem cieszynkę na koniec. Czy dostanę trofeum?
Okej.
Powinienem dostać. Ja nie dostałem.
Mhm, przełącz się na mnie.
Nie dostałem trofeum. Dlaczego?
Nein! <laughs> Udało się, udało się. Dobra, skaczę.
Co, skończyłeś?
Kolejny most.
O, jest.
Czekaj, jestem w pobliżu.
Dobra, widzę cię. Jest, widzę cię.
Dobra.
Na luziku dasz radę. Ale jestem pierwszy, ale nie dostałem nic.
A może już to zrobiłeś?
Nie, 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 bo sprawdzałem specjalnie.
No nie! Ach.
<laughs> No dawaj, 30, 35.
Tak, to jest typowe.
Nie no.
Ale ci spokojnie, nigdy nie przegrałem w tym trybie. Bo większość graczy, jak tam widzisz, ciągle jest tam. O nie.
Nie. Ojej, ojej, jaka padaka.
To jest właśnie najgorsze, gdy biegniesz ty z innymi graczami.
No tak, dlatego ja pierwszy byłem. XD. <laughs>
O, oni myślą, zobacz, myślą. Mają odrobinę IQ.
No za to ty trochę nie, bo poszedłeś tak daleko, oni już zdążyli wrócić, a ty dalej biegłeś.
Mm.
No, ja tak samo zrobiłem. Ja od razu trafiłem na pierwszy, byłem pierwsiutki, kurde, gość. Rozwaliłem. Ciebie w sumie też. <laughs> No ale ja zrobiłem cieszynkę, no. Ja proszę o trofeum, ty. Ale ja zrobiłem jedną i to...
No i mają.
I nie wiem nawet czy całą.
Hej bro. Hej bro, stój. Cześć bro. Jak tam u ciebie bro? Co tam bro? Dobra bro, idziemy, idziemy kurczaku, chodź. Idziemy do środka.
Jen, jak ja nie lubię czegoś takiego.
Idziemy, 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 idziemy.
To jest najgorsza rzecz. To
Ha, wszyscy ze mną.
jest najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić.
Udało się.
Nie znoszę jej, jak ktoś stanie tam w miejscu i się patrzy. Dostałem Big Tease. Tak jest, synu, wygrałem.
Synu.
Tak jest, synu. Kurde, dostałem trofeum.
Dobra, 302 przeszło.
Wiesz jaki by ten chciałbym jeszcze zrobić? Jakby się udało?
Jaka?
Jakby było te z piłkami plażowymi chyba. Ile ich tam jest? 3, 9, 10 piłek, nie? Co jest ustawionych.
Mhm.
Co jest, żebyśmy wygrali mając tylko jeden punkt. Czyli że jedną piłkę, a jedna drużyna zero.
O, ja to zrobiłem.
No to właśnie ciężkie jest do zrobienia, więc chciałbym to zrobić.
Nie, po prostu grasz, prędzej czy później na to się trafi.
No tak, no ale to musisz grać, a ja nie mam czasu.
Dobra. Ja.
Dobra, niebiescy jesteśmy, to ja biorę żółte, jak zwykle. Moja taktyka.
Dobra, mam.
Fuck!
Mam.
Dawaj mnie żółty.
Niosę do czerwonych i daję czerwonym jajko.
Czemu?
A tak sobie, niech mają.
Ale halo, czemu? No dawaj no.
Niech mają.
Fuck! Dawaj, rzucaj.
Pomagam czerwonym.
No dlaczego?
A czemu nie?
No bo chcesz odpaść. No skacz!
Macie, proszę.
No czemu ty się wywalasz, no? Co za gość?
Bo jestem traitor.
Ale ja nie mówię o tobie, o sobie mówię.
A. Ej, czerwoni, biegnę z wam z pomocą.
No god damn it.
Czerwoni, ja wam pomagam.
Dobra, bierę. O, wyrzucił swoje jajko. No, dawaj je.
<laughs> Mój mnie zatrzymał. Czy to byłeś ty?
No god. Nie no, gdzie ja? Ja byłem daleko. Dawaj to jajo. Dobrze, pilnujemy ją. Ej, bo...
Czerwoni!
Nie no, żółci. Żółci mniej mają. Trzech żółtych. Ty, no bo odpadniemy.
W sumie? Dobra.
No odpadniemy jak nic. No 4 punkty.
Nee.
Złote jajko, jeżeli mają, to trzeba im zabrać. Nie, nie mają.
Ej, właśnie czerwoni zabrali. Nie toleruję tego.
Dobra. Kurde. Trzeba zabrać.
Dobra, już będę zabierał czerwony, bo jestem tym OP player.
Czemu? Tak, zesrałeś się, nie. O, zostaw!
A żebyś wiedział.
Leave me alone.
Dobra, zabrałem, zabrałem.
No żółty, goddammit.
Żółte.
Mamy 7 punktów, przegraliśmy już. Ludzie,
O shit, dobra, dobra. To może trochę moja wina.
co za teammate'i zasrani, no. Nic nie robią. Dobra, nieważne.
Albo może jeden teammate pomaga przeciwnikom.
Dobra, ale czerwonym, a nie żółtym.
W sumie ta.
No kurde.
Przegramy.
No co ty nie powiesz?
Bro.
Dawaj, dawaj czerwony, dawaj to jajo. No weź ty. No nie, no ale lipa 2. Ja pierniczę, o ludzie.
Ajaja.
Jaka padaka, wychodzimy tylko. Pamiętaj.
No to.
O ludzie, dobra, lecimy drugą rundkę.
Mhm.
Ech.
Lubię też zawsze ten pozytywizm tych ludków.
Nie drażnij mnie. Nie drażnij.
O, ten to przeskok jak w japońskim teleturnieju.
Jak to się wymawia? Wymów to.
Ale co?
Wymów, no tą nazwę. No nazwę, The Really Gig.
Dobra, lecimy.
No kurde, jestem w drugiej... Ogólnie jak sam grałem, to zawsze byłem w czwartej tej, w czwartym rzędzie albo coś ten deseń.
O, <laughs> o mój Boże.
No jak mnie wywaliło.
Co tu się dzieje?
<laughs>
Ej, wywaliło mnie do przodu.
No mnie też, ale beka. O! O jest!
Widziałem gościa, co jak wiesz, są te drzwi, nie? To go wywaliło, to go zbagowało i drzwi go wywaliły do przodu.
Ja... No nie deptaj po mnie.
Jestem pierwszy.
Nie, a ja w łeb dostaję. Ała, nie mogę wstać nawet. God damn it! Nie, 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 nie.
A, jestem pierwszy, jestem pierwszy!
O, udało się.
Ale tym razem nie będę na ciebie czekał.
Nie czekaj, nie.
A, spadłem.
No Bożeż ty mój się zablokował o wszystko.
Gięty.
Nie no. Padaka, padaka, no nie zdążę teraz.
Nie? A, dostałem znowu. A, skoczyłem, skoczyłem, skoczyłem. Jump, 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 skoczyłem.
Idę bokiem. Idę bokiem, nie idę przodem.
Rób to drajaki i skac.
No. No który mnie wybił? No co za pajac, no. Ludzie święci skaczą jak...
Dobra.
Okej. To było śmieszne.
Dobra, już jestem zaraz przed tym.
To było śmieszne.
A, jestem!
Jak do...
Dobra, udało mi się.
Dobra, mi też się uda chyba. Chyba że teraz przestanę skakać, no.
Dawaj.
No nie podskoczył mi, no ludzie.
Czek.
Dobra, jestem już przy końcówce.
Bro, widziałem, jak spadłeś.
Jestem przy końcówce, już to dam radę teraz. Dobra, jestem.
Chodź.
Dawaj, dawaj, kończ.
Dawaj, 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 dawaj.
Ojej, jak mi ciężko szło teraz, nie wiem dlaczego. W sensie nie podskakiwał mi czasem co jakiś czas.
Mhm.
Głupio troszkę. Tak troszkę. O, Face First. Dostałem trofeum kolejne.
Za co?
Twarzą pierwszą.
Mhm.
No teraz nie sprawdzę, bo odcinek robię, nie?
Tak.
Bo jak wyjdę, to mi się skończy odcinek i tyle było. <laughs>
Mhm.
Ogólnie początkowo ten soundtrack mnie irytował i go zmieniałem, i go wyłączałem grając Spotify. Teraz o nie, ten tryb. Teraz bardziej go doceniam.
A mi właśnie odwrotnie. <laughs> Bo jak grasz samemu w tą grę, to zaczyna cię ona denerwować.
Ta muzyka tak. Ale jak gra się z kimś, to lepiej.
Nie, ogólnie już cała gra cię zaczyna denerwować. No nie, no i jeszcze tak daleko zaczynam.
Znowu.
Ludzie, no jestem w trzecim rzędzie zaczynam, no.
Ja byłem w drugim.
Najgorzej.
Oh my.
Nie, jestem... No i się wywalił!
Dość te.
Oczywiście, oczywiście, że się wywalił.
Dobra, lecę, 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 lecę.
No nie mogę z tym gościem.
Jest, spadłem.
Ja się nie kwalifikuję, jestem ostatni, totalnie ostatni.
Ale tutaj dużo ludzi będzie spadać.
Gościu, no jak tu wszyscy cię zwalają, no.
No właśnie.
No a mój typiarz nie ogarnia, co się dzieje, no. No weźcie to ustawcie, no. Tak.
No nie.
No jeszcze mnie zwalili.
Muszę się cofnąć.
No zwalili mnie, no.
Spokojnie, jestem ostatni teraz.
Spoko, jestem blisko ostatniego. Dawaj, daję radę, dobra, jest.
O, widzę cię, widzę cię.
Dobre.
Jestem za tobą.
Dobra, easy. Mamy to.
Dobra. Biegnę, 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 biegnę.
Dawaj niebieski, łapiemy się. Dobrze. Tak ma być.
Aha.
Dobre jest.
No, dobrze lecisz.
O.
O, dobrze się udało.
Nie udało się, fuck. Dobra, łatwo.
Dobra, biegnę zaraz za tobą.
Jestem.
I ten soundtrack.
Łatwiutko.
Wow. Dobra, i na fiolet.
O nie!
Niebieski.
Nie zdążę. Dawaj. No nie trzymaj mnie ty.
Ha, dobra. Fiolet. Pomarańcz.
Dobra, tutaj.
Wow.
Dobra, easy. 11 będę.
Is it one squeezy?
11. Dobrze. Wolałbym dziesiątce, no ale trudno. Ogólnie przez cały dzień, w sensie jak tam grałem od, nie wiem, 18, tylko jeden odcinek nagrałem. Do teraz.
Aha.
Teraz drugi dopiero leci. No po prostu tragedia, tak mi nie szło.
Ja witam graczy.
Dobra, skończ, bo jeszcze cię ktoś oszuka z drugiej strony, przyjdzie, a ty nie zauważysz.
Widzę, jestem 26, no witaj, witaj, witaj w furasie. O nie, gościu mnie popycha w stronę me... Dobra, chodzę z nim.
Easy.
Peasy.
Dobra, teraz do finału chociaż, żeby dojść, no.
To idziemy na luzie. Jeszcze dwa tryby, ten i następny. Co teraz będzie? Next up is...
What do we have?
Come on.
Ogólnie to zacząłem znowu grać tego Assassina, tego Black Flaga.
Mhm, najlepszą część.
No dla ciebie akurat.
Edward Kenway. O nie, slime.
Akurat on mnie denerwuje. <laughs>
It's going to be interesting.
O, jak trafię tutaj na tą trampolinę, to wygrałem, ale jeżeli nie, to easy win, easy, easy przegranie, kurde.
I have a bad feeling about this.
Wiesz co, ja chyba nie będę szedł skrótem tym razem, bo ja wiem, że tu z 10 tam pójdzie.
Ja też nie.
Z 10 jak nic tu pójdzie, a ja jestem w drugim rzędzie, więc... No i patrz, jak na złość nikt nie poszedł.
O mój, co tu się dzieje?
Ja wiem, tutaj jest padaka akurat, ale ja się boję.
Jak Black Friday.
Aaa!
<laughs> O nie.
No biją mnie, wywalili mnie, no!
Jak para zombiaków z tego World War Z.
Albo Left 4 Deadzie, kurde. Tam to były zombiaki. Nie, no ja nie wejdę, ty, bez jajców, 29 osób.
Stój, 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 stój.
No dobra, no.
Teraz.
O! Wróciłem, elo.
O crap. Ja spadłem.
<laughs> Zaraz zdechniesz tam. Tyle się skończy. Fuck.
Cichaj.
Fuck, spadłem.
I'm professional.
Fuck, spadłem. Oluju.
Skoro... O mój... Wiesz, co się stało.
Nie mów, że się utopiłeś.
Utopiłem się. To był dźwięk utopienia się.
Jest! Przeżyłem! Zepchnąłem kogoś.
Dobra, oglądam się.
Nie, no teraz jeszcze tutaj, kurde.
Spokojnie, slime jest bardzo daleko. Dasz radę.
Tak. To jeszcze jest easy, ale to następne.
Tom.
Żeby tutaj trafić, kurde, perfekcyjnie, no. Dobra, easy.
Nie, tu nie potrzebujesz. Najtrudniejsze jest już za tobą.
O, dobra, udało się. Dobra, ukończyłem. Chyba że to mnie zepchnie.
Ewentualnie jeszcze od tych kuleczek japońskich możesz dostać.
Nie! Nie, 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 nie. O nie, kuleczki najgorsze. Dobra, nie, no, udało się. Dobra, będę czwarty.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie, piąty. Jestem piąty, spoko. Ty, pięciu tylko się kwalifikuje? Poważnie? Ty jeszcze tam. Dobra, trochę więcej. Ale ostatni...
Nie, jest jeszcze.
Raz przegrałem przed finałem, gdzie tylko cztery osoby się zakwalifikowały. Nie, trzy.
<laughs> A jaki potem był tryb?
Tylko trzy. Ogon.
Teraz 6.
I łapali ogon, gościu. Ogarniesz to? Łapali ogon przez całą mapę i goście nie potrafili przez całe 2 minuty utrzymać się z ogonem.
Właśnie odpadłem.
Z dwoma osobami, rozumiesz to? Kurde, no przecież to było tak żałosne, jak ja to oglądałem. Że dwie osoby gonią cię, a ty masz ogon i możesz po całej mapie latać i nie umieli się utrzymać.
Wiem, gram.
God damn it.
Teraz będzie heksagon.
O, o. O, o. Wiesz, że...
A jest mało ludzi.
No, ale... Bo to jest chyba finał już.
No to jest finał.
Bo za mało ludzi jest, no to od razu finał. Wiesz, że przegrałem to?
No ja teraz wygrałem, albo byłem drugi. Nie wiem.
Nie, ja...
Ogólnie skacz po tym. Skacz po tym, od razu skacz.
Fuck.
Nie tak. Biegaj po krawędziach.
Ja wiem. Ja wiem, o czym mówisz, ja wiem, ja wiem.
Na to nie wygląda.
Ja wiem, o czym mówisz, ale ja nie lubię tego. O fucking...
Dlaczego? No dobrze, dobrze, bro!
Oj.
Na krawędź, na krawędź.
No mówię.
Oj, ten soundtrack. Tyn, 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 tyn.
No gdzie mi się tu wpierniczasz, ty pajacu? Widziałeś, jak taktycznie to zrobiłem normalnie?
Dobrze lecisz. Jesteś chyba z dwa tam zostały, albo trzy.
Dobra, ale i tak pierwszy odpadnę, znając moje szczęście.
Zapewne. O, bro.
No! Fuck! No nie! Gorzej. No!
<laughs> Bro, spadłeś na ostatnie.
Widziałeś, jaki unluck to jest? Ja mam takiego unlucka w tej minigierce.
Tak.
Dobra, chociaż...
Dobra, wychodzimy.
Czekaj. Nie no, zobaczmy już do końca, skończę na ten odcinek.
Wyszłem.
Dobra, to ja zobaczę chociaż. Bo już i tak wszyscy spadają, bo już są na samym dole. No już papa. Papuga spadła, ale miałem unlucka totalnego. Spadłem na ten i już nie zdążył się podnieść, nie? Kurde.
Mhm. I saw that.
Kurde. Już trzech odpadło. O, nie doleciał. O, doleciał! Jaki skubany skoczek to jest. What the hell? Ananas tutaj wygrywa gierkę. Został ostatni do wyeliminowania. Który umiera już praktycznie. A Ananas tutaj rządzi, gościu.
Mhm.
Woluju. On tu ma jeszcze tyle do skakania. On skacze pojedynczo, nie? Ale jeżeli jesteś sam na samej górze i skaczesz pojedynczo, to robi robota.
Witam.
Ale jeżeli ktoś jest, to cię wyprzedzi i tyle z ciebie będzie. No, spadł. Ananasik wygrał, kurde. Skubany, dobry.
Kto wygrał?
Ananas. Mofli World.
Okej.
Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. I widzimy się w przyszłych.
Już koniec?
No, no. Ja tam do dojścia do finału zazwyczaj robię, nie? Nie mogę mieć zbyt dużych. Dobra, no to siema.
Aha.
Jak chcesz, to się pożegnaj. O, dostałem koi.
Sayonara. Matane.
Matona. Dobra.